Ty jako twórca nowej rzeczywistości, odpowiedzialność jako fundament twórczej mocy. W pewnym momencie życia nadchodzi chwila, kiedy przestajesz czekać, aż świat się zmieni i zaczynasz zmieniać siebie. To moment, w którym przestajesz postrzegać siebie jako ofiarę okoliczności, a zaczynasz widzieć siebie jako twórcę swojej rzeczywistości. To nie znaczy, że kontrolujesz wszystko, co ci się przydarza, ale masz wpływ na to, jak reagujesz, jakie znaczenie nadajesz wydarzeniom, jakie wybory podejmujesz każdego dnia. I to właśnie te wybory kształtują twoje życie. Bycie twórcą swojej rzeczywistości zaczyna się od wzięcia odpowiedzialności. Nie winy, odpowiedzialności. Różnica między nimi jest ogromna. Wina zakłada, że jesteś zły, niewystarczający, że powinieneś się ukarać. Odpowiedzialność mówi, to moje życie i chcę mieć wpływ na jego kierunek. To wybór dorosłości emocjonalnej, duchowej, wewnętrznej. Wielu ludzi spędza lata w miejscu oporu przekonani, że ich sytuacja zależy od szefa, partnera, pogody, dzieciństwa, braku pieniędzy, energii, szczęścia. I choć te rzeczy mają znaczenie, to nigdy nie są pełnym wyjaśnieniem, bo to, co robisz z tym, co masz, to już twój udział, twój wkład, twój akt kreacji. Największą mocą, jaką posiadasz, nie jest kontrola nad światem zewnętrznym. Jest nią umiejętność kreowania wewnętrznego świata przekonań, emocji, narracji, bo kiedy zmieniasz sposób, w jaki patrzysz na siebie i rzeczywistość, wszystko inne również się zmienia. Inaczej widzisz ludzi, inaczej reagujesz na trudności, inaczej podejmujesz decyzje. To, co dziś nazywasz rzeczywistością, często jest tylko sumą twoich wcześniejszych przekonań i wyborów. A skoro ją współtworzyłeś, możesz też ją przekształcić. To wymaga odwagi, bo oznacza zburzenie starych struktur, czasem porzucenie wygodnych wymówek, często zmierzenie się z bólem. Ale na końcu tej drogi jest wolność, świadomość, że nie jesteś już tylko odbiorcą losu, ale jego aktywnym uczestnikiem. Kreowanie nowej rzeczywistości zaczyna się od zmiany wewnętrznej narracji. Zamiast nie potrafię, zaczynasz mówić uczę się. Zamiast to niemożliwe myślisz, zobaczmy, co się stanie, gdy spróbuję. To nie magia, to neuroplastyczność. Twój mózg dosłownie przekształca się pod wpływem nowych myśli i działań. Kiedy zaczynasz działać z poziomu twórcy, twoje decyzje przestają być przypadkowe. Zaczynasz zadawać pytania. Jak chcę się czuć? Kim chcę się stać? Co dziś mogę zrobić, by zbliżyć się do tej wersji siebie?
To pytania, które otwierają przestrzeń, bo nie musisz od razu wiedzieć wszystkiego. Twórca nie potrzebuje gotowego planu, potrzebuje zaufania do procesu i gotowości na kolejny krok. Jedną z największych pułapek, które zatrzymują nas w roli ofiary, jest przekonanie, że zmiana musi być radykalna i natychmiastowa. Tymczasem prawdziwa transformacja zachodzi małymi krokami, powtarzanymi codziennie. Jedna decyzja, jeden wybór, jedna zmiana myśli i tak dzień po dniu budujesz nowy świat. Kiedy przestajesz czekać, aż okoliczności będą idealne i zaczynasz działać z tym, co masz, to właśnie wtedy aktywujesz swoją moc. Nawet jeśli to tylko pięć minut uważności, jeden telefon, jedno nie, nie wypowiedziane z szacunkiem do siebie, to akt tworzenia. Każdy taki wybór mówi: jestem obecny, wybieram siebie, tworzę nowe. Bycie twórcą nie znaczy, że zawsze będzie łatwo, ale oznacza, że nawet w trudnych chwilach nie odrzucasz siebie, nie rezygnujesz. Tylko pytasz, co teraz mogę zrobić? I z tej perspektywy rodzi się siła, która nie zależy od zewnętrznych okoliczności, tylko od wewnętrznej decyzji. Chcę żyć świadomie. Chcę budować swoje życie. Tworzenie życia opartego na wewnętrznej prawdzie. Gdy wchodzisz na ścieżkę twórcy, wszystko zaczyna się od pytania, czego naprawdę chcę. Nie, co wypada, co powinnam, co będzie bezpieczne czy akceptowalne, ale co jest moją prawdą, co sprawia, że czuję się żywa, co daje mi poczucie sensu. To pytania, które mogą być trudne, bo wymagają odcięcia się od hałasu zewnętrznego świata i wejścia w ciszę własnego serca. Większość ludzi żyje według schematów zaprogramowanych przez innych, rodzinę, kulturę, strach. Realizują cudze cele, spełniają cudze oczekiwania, zakładają cudze maski, a potem pewnego dnia budzą się i nie poznają siebie. Pytają, dlaczego nie jestem szczęśliwy? Choć przecież mają wszystko, co według świata powinni mieć, ale nie mają siebie. Tworzenie nowej rzeczywistości to powrót do siebie, to droga powrotna do własnych pragnień, wartości, głosu. I choć ten głos może być na początku cichy, delikatny, zagłuszony przez lata warunkowania, on nigdy nie zniknął. On czeka i w chwili, gdy zaczynasz go słuchać, wszystko się zmienia. Bycie twórcą to nie tylko filozofia, to praktyka. To codzienny wybór życia zgodnie z własnym kompasem. To stawianie granic, które chronią twoją energię. To odwaga mówienia prawdy, nawet jeśli głos drży.
To podejmowanie działań, które są zgodne z twoimi wartościami, nawet gdy nie masz pewności, czy się to opłacą. Każdy akt autentyczności jest formą uzdrowienia, bo gdy żyjesz w zgodzie z sobą, przestajesz się dzielić, nie ma już jednej wersji ciebie w pracy, drugiej w relacji, trzeciej w samotności. Jesteś jeden, spójny, cały. I z tej spójności rodzi się prawdziwa siła. Twórca nie ucieka od rzeczywistości, on ją współtworzy. Nie zaprzecza trudnościom, ale też ich nie absolutyzuje. Widzi wyzwania jako część procesu, a nie koniec drogi. Widzi w bólu wiadomość, w chaosie okazję, w porażce naukę. Życie twórcy to życie oparte na intencji, a nie przypadku. To codzienne pytanie. Co dziś chcę stworzyć? Jak chcę się pojawić w tym świecie? Jakie wartości chcę ucieleśniać, nie tylko deklarować? To nie oznacza, że każdy dzień będzie spektakularny. Wręcz przeciwnie, tworzenie rzeczywistości to często bardzo cicha praca. To decyzje, których nikt nie widzi, odmowy, które bolą, wybory, które są niewygodne, ale słuszne. To wstawanie, gdy nikt nie bije brawa, to trwanie przy sobie, nawet gdy nikt nie rozumie. Ale to właśnie w tych momentach budujesz siebie i tworzysz przestrzeń, w której może narodzić się coś autentycznego, relacja, projekt, styl życia, coś, co nie jest kalką, ale twoim własnym dziełem. Bycie twórcą nowej rzeczywistości nie polega na tym, że wszystko zawsze się udaje. Chodzi raczej o to, że już nie czekasz na zewnętrzne pozwolenie, by zacząć żyć. Już nie pytasz świata, czy wolno ci być sobą. Po prostu jesteś. Czasem ta droga wymaga odejścia z pracy, z relacji, z miejsca, które już ci nie służy. Czasem oznacza zostanie, ale w nowej jakości, z nową intencją, granicą, energią. Niezależnie od formy, transformacja zaczyna się od wewnątrz. Tworzenie własnej rzeczywistości to nie wyścig. To proces ewolucji, który nie ma końca. To droga, na której nie chodzi o doskonałość, ale o autentyczność. Nie o sukces rozumiany przez pryzmat innych, ale o spełnienie rozumiane przez kontakt ze sobą. Na końcu tej drogi nie stoisz już jako ktoś, kto chce zmieniać świat z pozycji walki, ale ja, jako ktoś, kto stał się zmianą, którą chciał zobaczyć. A to, jak pisał Gandhi, jest największą mocą, jaką człowiek może posiąść. Twoja obecność jako zmiana na końcu tej transformacyjnej drogi nie zawsze będzie sukces mierzony oczami świata.
Ale będzie coś znacznie cenniejszego: wewnętrzny pokój, poczucie sensu i zgodność z własnym sercem. To nie oznacza, że przestaniesz odczuwać lęk, niepewność czy ból. Oznacza to jednak, że nie będą one już tobą rządzić. Twórca nowej rzeczywistości nie musi wszystkiego wiedzieć, nie zna wszystkich odpowiedzi, ale zna jedno, że warto iść, warto robić małe kroki, warto ufać sobie, nawet jeśli droga nie jest jeszcze widoczna. To właśnie ten akt wiary w siebie, w życie, w sens zmienia wszystko. W świecie, który często promuje powierzchowność, tempo i perfekcję, twoja prawdziwa obecność staje się rewolucją. Gdy jesteś sobą, nie tylko siebie uzdrawiasz, uzdrawiasz przestrzeń, w której się pojawiasz. Inspirujesz innych do odwagi, dajesz ciche pozwolenie. Ty też możesz być sobą, ty też możesz tworzyć. Być może ktoś dziś patrzy na ciebie i widzi nadzieję. Widzi, że można inaczej, że można wyjść z roli ofiary, zacząć od nowa, tworzyć życie z miejsca prawdy i nawet jeśli tego nie widzisz, twoje istnienie ma znaczenie. Każdy gest autentyczności to fala. Każda decyzja, by pozostać wiernym sobie, to jak zapalenie światła w ciemnym pokoju. Nie musisz głośno krzyczeć, nie musisz przekonywać. Wystarczy, że będziesz obecny w prawdzie, w miłości, w działaniu. Twoja nowa rzeczywistość nie musi być spektakularna. Nie musi być idealna. Wystarczy, że będzie twoja. Że rano wstajesz i czujesz, i tak, to jest moje życie, nie kogoś innego, moje. To poczucie posiadania wpływu, sprawczości, tożsamości jest początkiem wolności. Czasem najtrudniejszą częścią tej drogi jest odejście od starej wersji siebie, tej, która przetrwała, dostosowała się, zadowalała innych, ale pamiętaj, przetrwanie to nie to samo, co życie. Być może nadszedł moment, by przestać przetrwać i zacząć tworzyć. Nie musisz być gotowy. Nie musisz mieć wszystkiego zaplanowanego. Musisz tylko zacząć od najmniejszego kroku, od jednej prawdy, od jednego wyboru. Bo kiedy zaczynasz tworzyć nową rzeczywistość, nie tylko dla siebie, ale z siebie, wtedy świat się zmienia. Może nie od razu, może nie spektakularnie, ale zmienia się. Bo prawdziwa zmiana zaczyna się zawsze od środka. I w końcu rozumiesz? Nie czekałeś na cud. Ty jesteś cudem, na który czekałeś.